Tu nie jest bezpiecznie. Chodź ze mną, szybko!
Nie ruszać się!
Czemu podejmuję ryzyko dla wiary? Bóg Wszechmogący, nasz Zbawiciel, przybył i wyraża prawdę, dokonując dzieła zbawienia. To niepowtarzalna szansa.
Nie chcę ci w tym przeszkadzać. Lecz partia komunistyczna to zło. Przez nich wierzącym grozi śmierć.
Ja nie mam wątpliwości, że to prawdziwa droga.
E, gdzie jest Liang Xinjing? Szukają wyznawców Boga Wszechmogącego, a po złapaniu surowo ich karzą.
Chcesz swojego Boga? Wolę się zajmować kaleką, niż pozwolić ci wierzyć w Boga! Jeśli zachowasz wiarę, to się rozwiedziemy!
Wszystko, co ci się przydarza, jest wielką próbą i czasem, w którym Bóg potrzebuje, abyś dawał świadectwo.
Decyduj.
Wybieram wiarę w Boga. Muszę się ukryć na kilka dni. Tylko dbaj o siebie.
Gdzie ona jest? Zgubiłem ją. Szlag.
Jak twoja matka wróci, od razu daj nam znać.
Jeśli nam nie powiesz, to złamiesz prawo.
Gdzie twoja matka? Będziesz gadać czy nie?
Nie wiem.
Zobaczymy.
Mam chłoniaka. Lekarz powiedział, że to przez ten przewlekły stres i depresję.
Co ja zrobię, jeśli moja córka umrze? Co ja wtedy zrobię? Tylu we mnie wierzy, tylko po to, abym ich uzdrowił. Tylu we mnie wierzy, tylko po to, abym użył swej mocy, aby wypędzić nieczyste duchy z ich ciał. I tak wielu wierzy we mnie po prostu, aby otrzymać ode mnie pokój oraz radość.
Tylko poprzez cierpienie można się czegoś nauczyć, czyli zyskać prawdę i zrozumieć wolę Bożą.
Przez chorobę córki Bóg mnie sprawdza i demaskuje, a robi to, by mnie zbawić. To Jego miłość i jestem Mu wdzięczna.